Wam nasze gadżety naszego psa. To jest jego szafa. To jest jego bluzeczka.
Taka jakby siateczka.
Taka z napisem VIP. Prezentuję.
VIP z taką łapką.
Następna bluzeczka.
To też jest taka letka bluzka. Tylko że z awokadem.
Bo teraz jest ciepło. Właśnie, nasz piesek ma taką zabawkę z awokado, dlatego ma dużo ciuszków, będzie miał z awokado.
Tu ma jeszcze taką bluzkę z krótkim rękawem.
Z awokado. Następna już nie jest taka letnia, ona jest taka cieplejsza, ma taki komin.
Taki sweter, tutaj jest drugi, tylko że się zawinął.
Z serduszkami. No tu ma jeszcze rękawek drugi. On jest taki cieplejszy, tylko na krótkim ramionczku. Następny jest jedna z nowszych ubranek. Ten VIP też jest jednym z nowszych ubranek mojego pieska Toficzka. I tak się prezentuje.
Gangster taki o.
Właśnie, i tu z drugiej strony, tak?
A tu
Następna, jedna ze starszych ciuszków Toficzka.
mamusi chłopczyk z kapturem.
Kaptur Tofik nie lubi kapturów.
A tu jest tak, o, z drugiej strony.
Więc rzadko ma założony kaptur, ale cute w nim wygląda, ale je lubi.
A tu ma moja ulubiona bluza Tofiku.
Tofika. Taka z misiem. Mega słodka.
Taka ma taki pompon i tutaj ma twarz.
Słodziutka.
Tofik też ją lubi.
A to jest pierwszy ciuch Tofika.
Taki świąteczny na święto sweter.
A szafa prezentuje się tak. Są naklejki. Z tej strony też są naklejki. Z takim śmiesznym zakazem. Z tej strony też są naklejki. I tutaj z tej strony akurat już nie ma naklejek. I jeszcze na dachu są dwie naklejki. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli chcecie następny odcinek z rzeczy Tofika, to zostawcie łapkę w górę i widzimy się w następnym odcinku. Pa!